Coinsy na każdą platformę, automatyczna dostawa, a także siedem procent taniej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l. Link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym pack openingu. Dawno nie było pack openingu u mnie na kanale, więc postanowiłem nagrać, jako że okazja jest bardzo fajna, ponieważ mamy paczki za dwadzieścia pięć tysięcy i tych paczek jest aż czterdzieści. Dwie godziny do końca, więc akurat jeszcze wyrobię się z otwieraniem. Otworzymy sobie wszystkie te właśnie paczki po dwadzieścia pięć tysięcy. No i zobaczymy, czy uda się trafić kogoś fajnego. Cristiano Ronaldo, International Man of the Match w wersji dziewięćdziesiąt siedem na napastniku jest właśnie do trafienia, więc dzisiaj pora zapolować właśnie na Cristiano. Ja już będę otwierał bez zbędnego przedłużania i będę starał się w miarę to szybko zrobić. Zobaczymy, kto będzie ciekaw w środku. No w pierwszej paczce to niezbyt, będę od razu quicksellował, żeby szybko to w miarę płynnie wszystko poszło. Stwierdziłem, że lepiej taki odcinek, odcinek nagrać na YouTube'a, e, a nie otwierać paczki po raz kolejny na live'ach. Będę, będę tutaj zabierał zawodników takich tylko naprawdę dobrych, e, więc jestem bardzo ciekaw, czy kogoś trafię. No Cristiano Ronaldo w Mercy, w Mercy, w, tak, w Mercy, tak, w wersji Inter-, International Man of the Match byłby genialny, aż się zaciąłem po prostu. Ale chciałbym trafić taką kartę. No dawno nie trafiłem Ronaldo, może akurat dzisiaj, może to jest ten dzień, kiedy uda się go trafić. Oczywiście mam nadzieję, że u was też e, Atsu z Chelsea, czy on już tam był, czy nie? Być może będę trafiał jakieś przetransferowane karty, za co przepraszam, jak będę ich quicksellował, ale interesują mnie tylko naprawdę kozackie trafy. I mamy tutaj kogo? Ilicic. Nie no, świetnie. Powiem wam, że bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w ogóle w nowej Fifie, e, z kartami specjalnymi. Czy jednak pójdą po rozum do głowy i obniżą troszkę overale, bo tak kiedyś rozmawialiśmy na live'ach i teraz możemy też krótko o tym porozmawiać, ponieważ czasu sporo jeszcze jest, trzydzieści paczek, e, do końca przed nami i powiem wam, że mm, tak rozmawialiśmy właśnie z czatem nieraz na live'ie i według mnie oni powinni zacząć po prostu od niższych overali i wtedy nie byłoby problemu, że byłoby mnóstwo kart po dziewięćdziesiąt overall, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie byłoby takiego bólu tyłka u niektórych, tylko po prostu te karty, załóżmy, zaczynałyby się od overalli osiemdziesiąt pięć, załóżmy u Cristiano Ronaldo czy u Messiego. Na pewno na początku, o to jest chyba przetransferowane, o ile się nie mylę, wezmę sobie go, przynajmniej nie widziałem jego karty, nie kojarzyłem. Na, po, na początku na pewno byłby troszkę szum wokół tego, że jak to Messi i Ronaldo mają tylko po, po osiemdziesiąt pięć, przepraszam, overall. No ale później wyobraźcie sobie, że mogliby dawać im normalnie już te informy, nie musieliby kombinować z tym, także to według mnie jest jak najbardziej na plus. trzydzieści paczek przed nami, więc dziesięć za nami i póki co nie trafiłem zupełnie nic. Jestem ciekaw, czy to szczęście moje jeszcze jeszcze jest, czy już nie. Aczkolwiek w tym roku totsów trafiłem o wiele mniej, a coinsów wydałem bardzo podobnie. Na S P D Coquelin mamy też Milika. W ogóle jak myślicie, czy Milik gdzieś odejdzie, czy jednak zostanie w Ajaxie? Oczywiście piszcie pod spodem w opisie. Możecie też napisać, jakie według was są najciekawsze póki co transfery, które się odbyły w momencie, kiedy nagrywam ten film. Także nie wiem, czy nie będzie jakiejś bomby transferowej, kiedy ten film się ukaże, ponieważ nagrywam go w czwartek, a wy ten film zobaczycie, um, zobaczycie go w niedzielę, ponieważ nie mam je na weekend akurat. E, dobra, znowu nikogo dobrego nie trafiłem. Ale żeby to była nawet karta powyżej osiemdziesiąt pięć overall. Ktoś kiedyś powiedział, że te paczki za dwadzieścia pięć tysięcy i za trzydzieści pięć tysięcy to są te najgorsze, no ale no mam nadzieję, że, że coś mi tutaj fajnego wypadnie. Już tak powoli zbliżamy się do połowy otwierania, a póki co na razie ani Christ-, ani Cristiano Ronaldo, ani innego dobrego zawodnika. Staram się to w miarę szybko robić, żeby was tutaj nie zanudzić. No i oczywiście, jeśli chcecie więcej takich otwierań z paczek spe-, specjalnych, które się pojawiają raz na jakiś czas, piszcie pod spodem, jakie macie zdanie na ten temat. Niektórzy w ogóle są zdania, że, e, paczki to zło i paczek, paczek nie powinno się otwierać. Ja od czasu do czasu lubię sobie potwierać paczki. Ajajaj, myślałem, że ktoś taki będzie dobry, jak się nie będę nazywał. Jest prezes na Kulma, aż sobie go wezmę do, e, do klubu. Słuchajcie, jak dla mnie najfajniejsze paczki to są chyba te za sto tysięcy. Nie otwierałem tych za sto dwadzieścia pięć tysięcy niestety w tym roku. Czego żałuję, bo bardzo chciałem, a niestety nie było mnie wtedy właśnie w domu. Nie mogłem sobie ich pootwierać i widziałem po prostu, jak pamiętam, jaką paczkę trafił Koza, to było, to było genialne. No ale czyżby Aguero? Nie, no jasne. Icardi. Prawie jak Aguero. Niewiele się różnisz overallowo. Przejdźmy sobie do następnych. Jesteśmy w połowie otwierania, także dwadzieścia paczek jeszcze do końca. Na tego Cristiano Ronaldo to chyba jednak nie mam co liczyć póki co. Mam nadzieję, że wy będziecie mieć większe szczęście. W ogóle zauważyłem, że jak jest nowe konto, to jakieś te paczki lecą lepsze. O, jest! Tak, patrzcie na to! Coentrão, pierwszy International Man of the Match trafiony. Ho, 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 o to chodzi. Coś pięknego. To mi się podoba. Ile on kosztuje teraz? Nawet nie wiedziałem, że można go trafić. A no tak, bo jest przecież cała drużyna. sześćdziesiąt pięć, o nie, trzydzieści cztery tysiące. Ja całkiem zapomniałem o... Całkiem zapomniałem właśnie o tej drużynie, że mamy klasycznych bohaterów do trafienia. Wyleciało mi to zupełnie z głowy, no ale Coentrão trafiony, więc może ktoś się trafi jeszcze lepszy? No dobra, to jeden iMOTM trafiony. Powiem wam, że grałem właśnie ostatnio y, T O T Team z tych y, zawodników, że tak powiem, mm, To są zawodnicy bohaterów, ale... A, właśnie, ostatnio nazywałem ich zawodnikami retro. I grało mi się Tottim fenomenalnie, po prostu strzały jakie miał, to jest niesamowite. I grało się nim świetnie, tak samo jak grało mi się super też Dawidem Villą, troszkę gorzej już spisywał się Fernando Torres, ale powiem wam, że Cole na prawej stronie obrony, pomimo tego, że nie miał tam full zgrania, grał u mnie też wyśmienicie, to było w drafcie, także tam sobie ich testowałem, tam trafiłem te karty i ogólnie też grałem takim trójkątem z przodu i tam był, e, był, był Totti, był David Villa i był Gerrard tak za nimi. Jeśli chodzi o Stevena Gerrarda, to tak słabo raczej, raczej słabo mi się grało jego kartą. Ale Dawida Villa wam polecam jak najbardziej, możecie sobie pograć pięć gwiazdek słabszej nogi, cztery gwiazdki skill move. Także naprawdę niesamowita karta. I powiem wam, że jest wiele kontrowersji, jeśli chodzi o tych zawodników retro, że tak powiem. Czy one powinny być dodawane w ten sposób, czy nie. Ja powiem wam, że bardzo się cieszę, tylko szkoda, że nie zmienili tego jeszcze w ten sposób, że na przykład David Villa nie jest zawodnikiem Barcelony. To byłoby dopiero genialne. I na przykład Pirlo, który tam się znajduje, nie jest zawodnikiem Juventusu, czy też Milanu. W sumie, swoją drogą, czy waszym zdaniem, jeśli wyszłaby kiedyś karta legendy, oczywiście karta legend, ym, legendy Pirlo, to czy on powinien być w Juventusie, czy on powinien być w Milanie? Bo nigdy nie wiem, także fani włoskiej piłki oczywiście możecie napisać pod spodem, co wy o tym sądzicie. Poczytam sobie chętnie wasze komentarze, podpisuję też. Ostatnio właśnie w ogóle stwierdziłem, że troszkę więcej muszę odpisywać na komentarze, więc będę teraz siadał rano przy herbatce, przy, czy tam przy kawie i podpisuję troszkę na wasze komentarze, żeby ta aktywność jeszcze była jeszcze fajniejsza. Pomimo tego, że rozmawiamy codziennie na live'ach, to i tak chciałbym ten kontakt jeszcze troszkę jakby mieć lepszy z wami, a wiadomości na Facebooku akurat mam wyłączone od bardzo dawna, bo tam te komentarze i te e, komentarze, te wiadomości po prostu to była jakaś masakra i, i dziewięćdziesiąt pięć procent z nich to były jakieś takie głupoty naprawdę, więc stwierdziłem, że wolę to e, ograniczyć. Także gdyby ktoś pytał, my tak gadu gadu i praktycznie skończyliśmy otwieranie, w którym i tak póki co nic nie było. Zobaczmy, jak to jeszcze wygląda. siedem paczek do końca, jeden zawodnik international, o tfu, co ja mówię, jeden zawodnik retro, czy tam bohaterów, jak tam wolicie ich nazywać, e, trafiony. Sześć paczek do końca, chociaż cały czas ja na nich mówię imotmy, ponieważ mają ten kolor karty taki właśnie charakterystyczny. Milik po raz kolejny dzisiaj trafiony, no ale Milik za ciebie za dużo tutaj chyba nie wezmę. Pięć paczek do końca. Cristiano Ronaldo jak nie było, tak też nie ma. Kościelny trafiony, ale kościelny drogi nie jest. Szczególnie pod koniec FIFA. Do końca FIFA już naprawdę mega niewiele zostało. Lipiec, sierpień i we wrześniu to już będziemy myśleć tylko o FIFA siedemnaście. Będziemy grać w demo i tego typu rzeczy, także e, trzy Piłki, piłki, co ja mówię? Ty, właśnie, muszę, muszę, o nie, ale mnie teraz strollowali. Przez chwilę myślałem, że to jest Cristiano Ronaldo. A to jest Nani. Wiem, że Ronaldo jest teraz na S T w wersji International Man of the Match, ale no jak wiecie, jak widzę Portugalię, lewe skrzydło czy lewą pomoc, to od razu jakoś tak automatycznie myślę o Cristiano Ronaldo. Falcao, niestety nie z Realu Madryt. Pozdrawiamy Oskara z FIFA Coins. I ostatnia, ostatnia paczka przed nami. Zobaczmy, kto będzie w środku. Czy ktoś ciekawy, czy nie. Napastnik i jest to Jonas. No to już wolę tutaj tego Giovinco. No cóż, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że pack opening na YouTubie również wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować. No i życzę wam lepszego szczęścia niż moje w paczkach, bo ostatnio już mnie chyba opuściło. Za dużo dobrych kart w tej Fifie. Czekamy na FIFA siedemnaście, no chyba że wyjdą jeszcze T O T S M L S, to wtedy też symbolicznie coś potwieram, ale myślę, że nie za dużo, bo te T O T S-y raczej nie będą mega drogie, także widzimy się kolejnym razem, trzymajcie się, na razie, miłego dnia wam życzę i piona.